Halo, halo, siemano, z tej strony Bloka. Dziś jest ze mną Senor. Dziś sobie pobetujemy na BetGo. Mamy taką tutaj koskę. Myśliwskie śniecie, wypłaciłem go przed chwilą i będziemy sobie snajpić dzisiaj. Będę po prostu robił te wycinki, kiedy wiecie, będą te bety. To się wszystko wytnie. I będziemy betować, no. Co mogę wam więcej powiedzieć? No to widzimy się po cięciu. Myślisz? O, wjechałem, jestem. 68%. Oj. Chyba już nikt nie dorzuci, co? Ale co do tego wygrania? Na kluczyki, gamma, stickery, M4, bazyliszek. Kolejne kluczyki. Oj, oj, oj. M4 w StatTraku, oj, oj, oj. Oby moje, oby moje. Uwaga, oby moje. Leci. Moje? Jest! Jest moje! Pierwszy bet mój, 22 euro plus. Widzimy się po cięciu i mam najwięcej procent, 33% do wygrania, 94 euro. Leci, leci. Mam najwięcej procent. Przegrałem. Cholera. Ajajajaj. No to co? Happy, nie. Kapi trzeba jeszcze, musimy sobie jeszcze pograć. Czy okno zamknę, bo to burza. To Kapi przyjmuje wyzwanie. Ale fajny, nie, tego digla nie, to jest mój digl. Dobra, jest pula 48 euro, ja dobiłem kosą, mam 61%, Harry Potter ma 11. Ktoś dorzucił? Kapi dorzucił, nie. 100 tysięcy, co? A ten znowu snipe. Miałem chyba... Hagrid nie ma kosy napisał. Dobra, trzymam kciuki. Leci. Moje, jest! Twoje albo moje, jest! Jest! Mamy to! Zarąbiście. Nie, to moje. Uff, jest nasze, zajebiście. Wow! Du, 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 du. Ojojo! 13 wjechał. Dobra. 61 euro, uwaga. Moje. <laughs> Dobra. Dobra, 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 cicho, uwaga. Leci.
Nie! Ja ten największy! Dobra, to trzeba coś wygrać, jak mamy kosę. <laughs> Czym jeszcze mogę wjechać? Ja muszę zobaczyć, czy ja mam w ogóle coś jeszcze. To nie wierzę, jaka czym. Czekaj, ja tu wjadę. Ja bym mógł w sumie ten... Ale ja tego digla hipnozę nie oddam, nie? On jest tak ładny. Śliczny po prostu. Dobra, trzeba coś wysnajpić. Albo nie, wjadę pierwszy, będę po prostu hardcore, nie? Dobra, próbujemy. Oby moje, 25, 45. Ojej! I dobra, cicho. 17 euro, 40, 164 moje. Moje. Stój, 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 stój! Nie! Nie! 1,90. 1,90, nie? Ale ile? Ten koleś dał AWP Pit Viper i tego Nitro. Dobra. Dobra, ja się nie poddaję. Jeśli ja się nie poddaję, ja jeszcze wjeżdżam. Mam hajs. Tak, hipnoza wchodzi. Hortikiera też wchodzi. Laminat. Chłopie, ja się nie pierdzielę teraz. Wchodzi bet za 30 euro będzie chyba. No dawaj, wchodzisz ze mną, jebiemy. Dobra, ja wstaję. I koniec, ostatni bet, bo burza leci. Dorzuciło mnie, 37, 40%. Proszę moje, proszę moje. Proszę moje. Ciu, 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 ciu. Oby moje, oby moje. 7. Wiesz co, ja nie patrzę. ZW. I dobra, nie, ja to nie patrzę. Ostatni bet. Leci, nie patrzę. Jestem. Nasz. Jest. Ile? Moje. Dobra. Dziękuję za oglądanie. Jesteśmy trochę na plusie, więc na razie się był ze mną Martin, halo. I Senor, halo. Dziękuję za oglądanie.